Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać niesamowicie ciekawy wzór na drutach. Ja ten wzór nazwałam Oszukany warkocz z grzywką. Jest naprawdę niesamowicie ciekawy ten wzór. Wzorek ten możemy usytuować pojedynczo, tak jak na przypadku mojej próbki, jak zrobiłam. Również można usytuować w rzędach. To wszystko zależy, jak chcecie usytuować ten wzór na danej robótce. Ten wzór jest idealny na wszelkiego rodzaju robótki. Czy to będą szale, czapy, czy chusty, czy grube żakiety, czy swetry, czy kamizele. Naprawdę ten wzór jest przede wszystkim bardzo prosty do zrobienia, ale niesamowicie, niesamowicie efektowny przez te właśnie takie wyciągnięte niteczki. Ten wzór ja zrobiłam próbkę. Można usytuować tak jak w tym przypadku jedno obok drugiego. Można również zrobić tak pojedynczo i po bokach powiedzmy taki wzorek ażurowy. To wszystko zależy tylko i wyłącznie od Państwa. Także ten wzór składa się, sam ten warkocz składa się z 9 rzędów. Ja po prostu na tej próbce zrobiłam też takie oczka lewe po bokach, żeby było wyraźniej widać. A wysokość tego wzoru składa się z 12 rzędów. Jest naprawdę bardzo, bardzo prosty do zrobienia. Zaczniemy więc robić. Ja na druty narzuciłam 15 oczek, czyli 9 oczek naszego warkocza z grzywką i po 3 oczka takie boczne, żeby widać było ten nasz wzorek. Więc tak, zaczynamy naszą robótkę. Prócz oczka brzegowego przerabiamy jeszcze 2 oczka lewe. Następnie przerabiamy 9 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9 oczek prawych i oczka boczne, czyli 2 lewe i oczko brzegowe. To jest tylko taki przykład. Chodzi głównie o te centralne oczko. W rzędzie drugim przerabiamy nasze oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli prawe nad prawymi, lewe nad lewymi.
Tym sposobem przerobimy sobie 6 rzędów, aby móc rozpocząć tworzyć nasz oszukany warkocz z grzywką. Więc tak, to był drugi rząd naszej robótki. W trzecim rzędzie robimy dokładnie to samo, tak jak nam schodzą oczka z drutu. Lewe nad lewymi, prawe nad prawymi. To jest trzeci rząd, trzeci rząd. W czwartym ponownie robimy dokładnie tak, jak nam schodzą oczka z drutu. To jest czwarty rząd. Czwarty. W rzędzie piątym ponownie robimy w ten sam sposób. Czyli ta oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Prawe nad prawymi, lewe nad lewymi oczkami. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór. Piąty. W rzędzie szóstym robimy tak, jak nam schodzą z drutu nasze oczka. To był szósty rząd. Teraz w rzędzie siódmym, proszę spojrzeć, mamy już podstawę. W rzędzie siódmym przerabiamy sobie te nasze oczka brzegowe. One są na lewo. I teraz mamy 9 oczek, prawda? Będziemy sobie powoli te oczka zamykali. Więc tak, mamy 9 oczek, więc przerobimy raz, dwa, trzy oczka prawe, następnie 3 oczka środkowe zamkniemy 3 razem na prawo. Czy to wbijając drut z tyłu robótki, czy z przodu robótki, chodzi nam o takie podwójne zamknięcie. I następnie przerabiamy raz, dwa, trzy oczka prawe. I nasze oczka po bokach. To był siódmy rząd. W rzędzie ósmym Ściągamy to oczko brzegowe, przerabiamy dwa oczka prawe, te boczne i teraz zostało nam na drucie 7 oczek, więc przerobimy dwa oczka lewe i ponownie zamkniemy te trzy oczka centralne, zamkniemy trzy oczka razem na lewo i dwa oczka lewe. Zostało nam na drucie 5 oczek. Oczka boczne. Proszę spojrzeć, zaczyna nam się po prostu zamykać ten warkocz. Oszukany, zaznaczam. W rzędzie dziewiątym przerabiamy, mamy na drucie 5 oczek, więc przerabiamy jedno oczko prawe i ponownie zamykamy 3 oczka centralne. 3 oczka razem na prawo i jedno oczko prawe. I oczywiście nasze oczka boczne. W rzędzie dziesiątym oczka boczne zostało nam na drucie, z 9 oczek zostały 3 oczka. Te 3 oczka zamykamy 3 razem na lewo i zostaje nam jedno oczko. Oczka boczne. To był nasz 10. rząd. Teraz proszę zwrócić uwagę dokładnie, jak będziemy to robili, tą naszą grzywę. Więc tak, mamy na drucie z 9 oczek zostało nam jedno oczko. Więc to oczko przerobimy sobie na prawo. I teraz prawym drutem, prawy drut wbijamy dokładnie oczko w momencie, gdzie zaczęliśmy robić to potrójne zamykanie. Proszę spojrzeć. Tutaj w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu. W jaki sposób to robimy? Wbijamy prawy drut dokładnie otworek przy tym potrójnym zamknięciu, wbijamy prawy drut, proszę spojrzeć, i przeciągamy Wyciągamy przez ten otworek niteczkę do góry, pomagając sobie lewym drutem naciągamy troszkę tą nitkę, żeby nie była za mocno ściągnięta. Proszę spojrzeć. Następnie robimy jeden narzut, ten narzut jest z tyłu, ale nie szkodzi. Narzut to jest drugi. Ponownie prawym drutem wbijamy się ponownie w ten sam otworek i ponownie przeciągamy tą niteczkę, włóczkę do góry. Mamy już 3. Ponownie narzut czwarty. Ponownie wbijamy się w ten sam otworek i wyciągamy. To jest 5. Ponownie narzut 6. Ponownie wbijamy się w ten sam otworek i wyciągamy niteczkę 7. Narzut 8 i jeszcze raz wbijamy się w ten sam otworek i wyciągamy tą niteczkę. Staramy się wyciągać te niteczki tak, aby były równe. I następnie przerabiamy sobie te nasze oczka boczne. To był 11. rząd. W rzędzie 12, proszę spojrzeć, w rzędzie 12 przerabiamy sobie te nasze oczka boczne, czyli ściągamy oczko brzegowe i następnie przerabiamy dwa oczka prawe. I teraz proszę spojrzeć, te niteczki wyciągnięte przerobimy sobie na lewo, czyli pierwsze oczko lewe, drugie oczko lewe, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme i mamy tutaj tą dziewiątą, proszę spojrzeć, tą dziewiątą niteczkę. Troszkę nam się tutaj, o jest tutaj ta dziewiąta niteczka. Tą dziewiątą wyciągniętą niteczkę przerobimy z tym oczkiem jednym, który nam został z 9 oczek. Więc przerobimy sobie te dwa oczka razem na lewo. I mamy ponownie 9 oczek na drucie. Następnie przerabiamy 2, 3 oczka te boczne. I tym sposobem, proszę spojrzeć, wyszła nam ta piękna grzywa. I to jest naszych 12 rzędów. I te rzędy powtarzamy sobie, czyli zaczynamy ponownie od przerobienia 6 rzędów wzorem jerseyowym i następnie przystąpimy do wyciągnięcia tych niteczek i wyjdzie nam taki piękny, piękny wzór. Proszę mi wierzyć, jest prześliczny, przeciekawy. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Proszę subskrybować mój kanał z tego względu, że mam bardzo wiele ciekawych i prostych do zrobienia wzorów na druty. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, bardzo chętnie odpowiem na wszystkie pytania i w miarę możliwości służę pomocą. Jeszcze raz dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.